Dziś mamy 28 marca i dawno nie robiłam już przeglądu rozsad, więc dzisiaj Wam je pokażę. To są moje rozsady papryki, te, które przesadzałam jako pierwsze, więc już są fajnie wyrośnięte. Tutaj w drugiej paletce również papryki, ale je przesadzałam jako drugie. I widać, że są po prostu mniejsze. Dobrze, idziemy dalej. Tu mamy truskawki w trzech pojemnikach. Na razie rosną jeszcze wspólnie, ale pewnie niedługo będę je pikowała, bo już są całkiem fajne. Tu mamy poziomki. Pokazywałam już na filmie, jak je pikowałam i ile tych pojemników wyszło. Całkiem sporo, zobaczcie sami. Tu i tu. One całkiem fajnie rosną, niektóre mają już po 2-3 liście właściwe. Tu zmontowaliśmy taki regał metalowy, żeby odsunąć trochę od tego południowego okna i żeby nie paliły, i żeby słońce nie paliło tych roślin. I zaczynając od góry mamy pomidorki. Już widać, że trzeba je pikować. Niedługo pewnie będę to robić. Dalej mamy seler. On już był pikowany. Rośnie całkiem nieźle. Tutaj były poziomki, też były pikowane. O, proszę, tu już nawet 3 liście właściwe. Mamy poziomki. Piętro niżej ogórki i jeden rząd pomidorów. Te ogórki, zobaczcie sami, jak się mocno wyciągnęły. O, trzeba je już przesadzić do większych doniczek. O, ale tu już widać, pojawiają się nawet liście właściwe. I na dole jeszcze ostatnie siewki papryki. Zobaczymy, jak urosną, to je przesadzę do większej doniczki. I tu mamy jeszcze selery, też przepikowane, rosną całkiem nieźle. Tu w mniejszym pojemniku i w takim. Tutaj też papryka. Już taka końcówka. No i coś, co mi niestety nie wyszło w tym roku, czyli sałata.